Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy coś, za co z pewnością większość osób znajdująca się tutaj po prostu mnie znienawidzi, e, bo wszyscy tutaj są w mniejszym lub większym stopniu uzależnieni od telefonu, ale dzisiaj e, postaram się wykraść te telefony i zabrać im te telefony na dosłownie cały dzień, w sensie e, korzystając z pierwszej lepszej okazji zabiorę im telefon, schowam e, oczywiście wyłączony telefon w miejscu dla nich niedostępnym, a w zasadzie no wątpię, czy zorientują się, gdzie ten telefon jest, ja na pewno im tej informacji nie udzielę. E, zapewne będę go szukać, zapewne dojdzie tutaj do awantur, zapewne dojdzie tutaj do burd, bo wszyscy e, są uzależnieni. Jestem ciekawy, jak zaczną zachowywać się bez czegoś, na czym spędzają tak naprawdę większość swojego życia. Zobaczymy, kto jest tak naprawdę najmniej uzależniony. Ja ostatnio bardzo mało telefonu używam, ale oni jednak tego telefonu używają bardzo dużo. Dobrze, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jak widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole e, i dołącz do naszego kanału, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Mm, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku nie dostanę w mordę, bo nie wiem, jak Wiola zareaguje, nie wiem, jak zareaguje Adam, który jest zazwyczaj spokojny. Nie wiem w ogóle, jak wszyscy tutaj zareagują, gdy okaże się, że nie mają telefonu. Mam nadzieję, że się nie domyślą, że to ja im zabrałem. Zapraszam. Dobra, z Maciusiem było łatwo, no i teraz reszta. Wydaje mi się, że już tak łatwo nie będzie, bo Maciek cały czas śpi. No ale poradzimy sobie. O Boże. Zaraz będziemy film nagrywać.
Jaki?
No aż się wiedział. Wymyślisz jakiś pomysł?
Jaki?
Jakiś pomysł wymyślisz? Może właśnie, miałem ci pokazać filmik, który znalazłem.
Stary, czemu się znowu tylko ja wymyślam pomysły?
Co?
Czemu się dredziarz niech stary nie wymyśli pomysłów, tylko i zawsze barber głową, stary.
No. No albo ja wymyślam, albo ty, albo... Nie wiem, no zazwyczaj ja wymyślam, czasami ty, no możesz od czasu do czasu chyba wymyślić. No w każdym razie patrz, jaki filmik znalazłem w necie, zobacz. Stary, za każdym razem się... Za każdym razem leję, nie? Jak widzę ten filmik. Został trenera, się kopie. Ale ja nie widziałem twojego telefonu. Ale nie stój tak nade mną, jakbyś mnie oskarżał o coś, bo tak dziwnie to wygląda.
Stary, ale słuchaj. Ale się nie oskarżam, po prostu tylko ty i ja byliśmy.
Ale po co mi twój telefon? I tak jest zabezpieczony kodem. Na cholerę mi twój telefon. Zastanów się logicznie.
A nie wiem, stary, ty jaja robisz?
Nie, nie robię sobie z ciebie jaj.
No ale...
Położyłeś go pewnie gdzieś i teraz się do mnie sapiesz.
No ja zawsze wiem, no, ja bym wszystko mógł zgubić, wszystko, ale nie telefon. Po co bym ten coś zgubił, no? A może ty w kieszeni masz, bo i sobie jaja robisz.
No nie wiem, sprawdź sobie, no. No i co? Dlaczego mi pod koszulkę sprawdzasz? No przecież po...
Ja zobaczę, tu masz brzuch.
Aha. Poszukaj, mogę ci pomóc. E, tutaj jakiś telefon leży, nie?
Hmm, to mój, zostaw go, ładuje się.
A, dobra. Dobra, no myślałem, że ten, że, że Barbera. To gdzie twój leży?
Nie, to mój. Kurwa, to pierdolę! Co, nie mam jakiś stary, telefon gdzieś stary schowali się.
No dobra, weź otwórz te drzwi po prostu.
Czemu mi zabrałaś telefon?
Zabrałaś mu czy nie?
A co ja mam co robić, tylko zabierać ci telefon?
No właśnie o to chodzi, że nie masz co robić, tylko zabrałaś mi telefon.
I tego wysraj, nie mam żadnego telefonu.
No mi ostatnio zabrałaś i zbierałaś mi w telefonie.
Ty.
No a to akurat jest prawda.
No ale nie interesuje się, z kim piszę.
To już nie pamiętasz?
Nieprawda! Ja pierdolę, siedzę ciągle w pokoju, przeszukaj go sobie!
Tak?
Przeszukaj, kurde! Serial mi leci jak zwykle!
Przeszukaj tu sobie wszystko. No szukaj sobie. No wejdź do garderoby, no proszę bardzo. Przecież mnie oskarży jakiś...
Dobra. Mam już prawie wszystkich telefony, został tylko i wyłącznie Adam. Ja będę musiał je schować tutaj. Wydaje mi się, że tu będzie dobre miejsce. Albo za to się schowa. Zaraz zobaczymy. Oni już gadają o tym, w sensie zaraz będzie burda. Zaraz będzie burda, już to czuję po kościach. I tak będą wiedzieć, że to ja, zaraz się zorientują, że to ja zabrałem telefon, nachodzę z kamerą. E, tylko będę, poinformuję ich po prostu wprost, że nie oddam im ich, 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 tych telefonów i zobaczymy, jak będą reagować.
Masz mi oddać mój telefon.
A ci powiedział, żebyś mi oddała mu!
Ale ja nie zabrałam twojego telefonu, czego ty nie rozumiesz?
No jak nie zabrała, to to jest mój telefon.
Poszłam do toalety się przebrać, chwila nieuwagi i co, zabrałeś mój telefon. Zabiję cię. Możesz powiedzieć mu, żeby oddał mój telefon?
Ale do czego ja tutaj jestem? Ja nie jestem od pilnowania twojego telefonu?
Ale, ale powiedz jej, żeby na mnie nie krzyczała, mówi, że jej zabrałem telefon, no jest mój telefon.
Tak.
Ale...
Byłam w pokoju, oskarżył mnie, że zabrałam mu telefon i zabrał mój. Przecież to jest chore. Jak to w ogóle coś takiego...
A po co mi twój telefon, Wiola?
Ale mojego telefonu też nie ma.
Co ty sobie wymyślasz?
No nie ma!
Wszyscy jeszcze dredziarza pewnie telefonu nie ma, tak?
Nie wiem, kopałem się, nie było, no co mam zrobić?
KAMUŚ, możesz z nim porozmawiać.
Wy, wy ma, dobra, weź przestań, Wielka, odwal się ode mnie.
Możesz z nim porozmawiać? Słuchaj, to jest twój dom, ty jesteś chyba szefem, tak?
Nie, nie pora...
To każ mu oddać telefon. Nie, bo nie mam telefonu.
Chodź do tego, poszukaj!
Ja już nie mam siły.
Ale to, to, to już nie
Ale...
Zostawiłam...
jest zabawne.
Dobra, Adam, idziesz się przejechać?
Zostawiłam go pod ładowarką.
No właśnie chciałem się zabrać. Ja już nie mam siły na te krzyki wasze. Ty stary, weź zdjęcie tutaj na pobocze, ja się muszę szybko odlać.
Odlać.
Weź zdjęć nawet tutaj, o tu, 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 tu. Trzymaj się. Tylko zdjęć gdzieś na bok awaryjki sobie weź.
Dobra. Schowamy, na pewno się nie skapnie, gdzie jest telefon. Dobra, jest jeszcze. Co tak żberasz?
Telefonu szukam. Nie widziałeś nigdzie?
Nie. Puścić ci strzałkę?
No, oczywiście. Tutaj nigdzie nie ma.
A włączony miałeś czy włączony?
Yy, no, raczej włączony. Znaczy podłączyłem pod ładowarkę. Tego co pamiętam przynajmniej.
Nie chcę dzwonić, nie wiem.
Nie, wyłączę.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Dobra.
Ja zobaczę z tyłu, może gdzieś spadł pod siedzeniem.
No nie ma.
Stary, cały samochód przetrzymałem, nie ma.
No ja też szukałem z tobą. No. A ty jak byłeś się odlać? Mógł ci wypaść, bo jechać w tamto miejsce?
A pamiętasz, gdzie to było mniej więcej?
No, mniej więcej pamiętam, no.
No to weź podjedź tam, zobaczymy. Może mi gdzieś wypadł, no ale teraz nawet jak wypadł mi w tym śniegu.
No dobra, on się totalnie nie spodziewa tego, że... <laughs> Haha, ja mam telefon. Znaczy, wydaje mi się, że i tak się domyślam. Chyba że zgonię, że mi też ukradziono telefon. Czyli mój telefon też będzie musiał zniknąć. Ale Adam będzie kminić, bo tylko ja wtedy z nim byłem. Kurwa, nie wiem jak to rozwiązać.
Widziałeś?
Patrz, patrz, jak się uśmiecha.
On się uśmiecha. Poczekaj, poczekaj. Powiem sytuację, która się wydarzyła przed chwilą w samochodzie. Zgubiłem telefon.
No, a to może ja powiem sytuację, która się wydarzyła przed sekundą. Zabrałeś mi telefon, oszukał, p***dolony oszukał. Tak, oszukałeś, że zgubiłeś telefon.
Ja? O...
Tak, oszukałeś i powiedziałeś, że zgubiłeś telefon i to on jest złodziejem. To on was okradł.
Ale ty jesteś bezczelny!
Nie, słuchaj, mój!
Ty mi kazałeś iść do kurtki po baterię?
Ty, ty, ty powiedziałeś, że zgubiłeś telefon i ukryłeś telefon gdzieś w lesie.
Zostaw mnie, oddaj mój telefon.
Ukryłeś gdzieś telefon w lesie.
Nie mam tego
Ale
Ja ukryłem telefon w lesie.
telefonu. Ale słuchajcie, poczekajcie, ja mam lepszą.
Tak, ukryłeś. Ukryłeś telefon w lesie.
Ja wiem, kto mi zabrał telefon.
po co się pchasz?
To.
Ja wiem, kto mi zabrał telefon.
Że niby ja.
Byliśmy, byliśmy w kuchni tylko ty i ja.
A, to...
Ale Adam też wchodził. Nie pamiętasz, jak Adam wchodził po schodach?
Ale byłeś w pokoju moim?
Wszystko na mnie!
Widziałeś?
Na mnie zrzućcie!
Widziałeś, jak Adam wchodził po schodach?
Po co mi twój telefon, Viola?
Na mnie zrzućcie, na mnie przecież możecie zrzucić.
A po co mi twój telefon? Ukradłeś! Nie jesteś w ekipie, jesteś poza ekipą. Ty jesteś jedyną osobą, której nie ufam i byś mi ukradł telefon.
Dobra.
Tak, ukradłem ci telefon.
A ja nie spodziewałem się, że ty możesz być taki bezczelny.
To może ty?
Dobra, kto jest...
Taki bezczelny.
No ty jesteś bezczelny, stary.
To jest patologia, że we własnym...
Jesteś bezczelny.
Kto jest złodziejem, który zabiera telefony?
Nie, to jakiś stary.
Chodź pogadamy może na chwilę sobie.
Nie, nie będę z tobą, nie będę ze złodziejem gadać, stary.
Kamuś?
Dobra, ale ja nie mam sobie do zarzucenia.
No a po co mi telefon zabrałeś?
Dlaczego, dlaczego odchodzisz, skoro też nie masz sobie nic do zarzucenia?
No bo nie mam, ale nie, po prostu nie będę z tobą rozmawiać, oddawaj mój telefon.
Kamerzysta.
Słuchaj, co to ma być za...
Okej.
Oddaj mi telefon.
Oddaj mi telefon.
Dobrze, jak oddasz mój, oddam twój.
Nie, odda nie, oddaj mi telefon, ja nie mam twojego telefonu.
A, ale, ale to... Nie, ma, nie masz?
Nie mam twojego telefonu, podłożyłeś go, zgubiłeś go w lesie.
To dobrze. To tak? Zgubiłem go w lesie.
Znaczy zgubiłeś go w lesie, tak udajesz, że zgubiłeś go w lesie. I robisz ze mnie debila.
Ale ja nawet nie ścigałem w lesie, tylko miejsce
Dobra, ja myślę, że to Adam
Słuchaj!
jakieś.
ukradł telefon. Kto sobie robi jaja?
Kto jest złodziejem mojego telefonu?
Kto sobie robi jaja?
Ja jestem przekonany, że mi go zabrał kamerzysta, bo był tylko on i ja.
A ja jestem przekonana, że zabrałeś ty mi telefon.
Albo to zrobiłeś ty, albo kamerzysta, albo któryś z was.
Słuchaj, co to ma być za patologia, że we własnym domu nie mogę mieć telefonu?
Ja nie wiem, szczerze.
No powiedz mi, co to ma być?
Oddajcie mi mój telefon, no! Nie róbcie już sobie żartów. Wy sobie sami siebie
I co, idziesz sobie tak po prostu?
Ale co masz?
okradacie, ale możecie mnie nie okradać?
Zrób, ty jesteś tutaj szefem, zrób z tym porządek.
Ja sobie kupię nowy telefon. Ja i tak tam nic nie miałem w tym telefonie, mam w dupie.
A mi też kupisz?
Dobra, ale wy kradniecie między
Ktoś z was ukradł.
Złodzieje! Barber jesteś zły.
sobą cały czas telefony.
Słuchaj, Barber nie jest z nami.
A gdzie jest mój?
Pewnie on wszystkim ukradł te telefony.
A po co mi twój telefon sprzedam go na Allegro? Na Instagramie go wystawię.
Tak!
Telefon Wioli.
Chodź, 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 chodź.
Tak, nie trzyma tego telefonu.
Co?
Tak już odchodzisz sobie, gdzie idziesz?
To ty jesteś tym złodziejem?
A co? Co podchodzisz tam i się uśmiechasz?
Który telefony zabiera?
Nie, no tak po prostu jestem ciekawy, gdzie idziesz.
Może chcę ci podrzucić telefon?
A może o, bez kitu, może chcesz porzucić telefon?
A przecież, no powiedz mi, że współpracujemy.
Dobra, macie jeszcze dziesięć minut, telefon ma leżeć na
Czym współpracujemy?
Dobra, ja idę.
stole. Rozumiesz mnie? Słuchaj mnie. Macie dziesięć minut, telefon ma leżeć na stole.
No i co?
No i co się tego uśmiechasz? Przecież ja wiem, że go masz.
Co z tego, że wiesz?
No, no dobrze, no i, no i tylko ja wiem, ale chcę, żebyś mi go oddał, z nimi możesz się bawić, daj mi telefon.
Tylko ty wiesz. Ale co? Nie, nie oddam ci.
A dlaczego?
No bo taki film. Ale powiem, że ty nagrywasz taki film.
Ty bezczelny, bezczelny. Przy wszystkich próbujesz znowu na mnie zgonić winę?
<laughs>
Znowu?
Ale czemu znowu? Stary.
Tak? I pamiętasz ostatniej sytuację, kiedy dostałem wodą mąką liścia i jaja?
Stary.
Pamiętasz?
No dobra, ale jeżeli nie zgodziłbym na ciebie, nie miałbym jak nagrać tego filmu. Więc teraz wszemi wobec muszę powiedzieć, że to ty wymyśliłeś ten film, że to ty wszystkim ukradłeś te telefony.
Aha, czyli musisz teraz na mnie zgonić znowu.
No tak. No, <laughs> no chyba, że pójdziesz szybko, ale i tak cię ogram. Możesz zacząć krzyczeć, że to ja ukradłem te telefony, ale ja podmienię kartę.
Wiesz, jeżeli masz te telefony przy, teraz przy sobie.
Nie mam telefonów przy sobie, stary. Nie jestem taki głupi, żeby schować telefony przy sobie.
Zaraz możesz stracić tą kamerę.
<laughs> Oj, chcesz mnie zaatakować?
Możesz stracić tą kamerę. Chyba że dojdziemy do jakiegoś konsensusu.
No to czekaj. Chyba będę musiał... Chyba będę musiał pliki schować w odpowiednie miejsce.
Z dupy ci ja wyjmę nawet.
No to sprawdźmy.
No sprawdź.
Co, wyciągniesz mi kartę z gaci?
Ja wiem, że to jest twoje marzenie, żebym tam sięgał, ale nie, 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 nie.
Chyba nie będziesz grzebać. Nie. Nie, nie. Mam dla ciebie propozycję. Nawet lepszą niż ci się może wydawać. Mogę ci oddać telefon.
Tak, słucham, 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 jaki masz.
Ale za to będziesz musiał wziąć winę na siebie.
Mm, czyli ty, twoją, całą twoją winę ja muszę wziąć na siebie teraz.
Tak, albo tak jak mogę ja wziąć na siebie winę. I rzeczywiście mogę powiedzieć im, że nagrywam taki film. Bo telefony są tak schowane, że na pewno ich nie znajdziecie. Mogę wziąć na siebie winę, ale wtedy przez dwadzieścia cztery godziny nie będziesz mieć telefonu.
Okej.
Albo masz telefon i bierzesz na siebie winę. Decyduj.
dwadzieścia cztery godziny. Szczerze, wolę nie mieć telefonu, ale ty weźmiesz teraz na siebie winę. Może teraz ty przyjmiesz mąkę, wodę i liścia.
Jednak tamta propozycja mi się bardziej podoba.
No właśnie dla mnie taka troszeczkę mniej korzystna jest. Ostatnio.
Albo mogę zaproponować ci coś innego. Nie dostaniesz ani telefonu.
Tak, ja tak tej opcji.
Wyjdę i zgonię na ciebie winę.
Ja już ja nie przyjmuję tej opcji od razu.
No to chyba jesteś bez wyjścia, Adam.
Ja nie.
Chyba że chcesz mi wyciągnąć kartę z, z, z tego, z gaci.
E, mi się też cierpliwość już powoli kończy. Dojdźmy w końcu do porozumienia.
No to dojdźmy do porozumienia. To jest dobre rozwiązanie. dwadzieścia cztery godziny zamykasz się w pokoju, nie wejdą. Wyciągasz klamki, zamykasz się w pokoju, nie wejdą do niego. A ja nagram w międzyczasie na spokojnie film. Inaczej tego filmu nie nagram, Adam. Oni tam, oni są tam zdenerwowani.
Okej, ja, ja zamykam się w pokoju, mam telefon i ty mi dajesz pełną gwarancję tego, że oni nie wjadą tam z piłą motorową i mnie nie rozszarpną, tak czy nie?
Powiesz, że on... <laughs> No nie, gwarancji ci nie mogę dać.
Dobra, no dobra, okej, jak chcesz, to mnie po prostu poinformuj, zadzwoń do mnie, yy, że oni już idą w moim kierunku, to ja się, nie wiem, schowam gdzieś, chociaż jeszcze.
Ale musisz przyjąć najpierw winę na siebie, musisz teraz przynajmniej wobec im powiedzieć to.
Mam im powiedzieć to, że to oni się na mnie rzucą z miejsca.
No to zamknij się najpierw w pokoju.
No to, ale ja im powiem, że po domu są gdzieś chowane telefony.
No to też tak możesz zrobić, że muszą znaleźć. Ale nie są schowane w domu. To ci mogę od razu powiedzieć, więc będą szukać na marne.
No, no trudno, ale przynajmniej, żeby nie, nie gonili mnie do samego pokoju.
Dobrze, oddam ci twój telefon i bierz winę na siebie. Mamy deal?
No, mamy. Mamy.
Twój telefon jest w aucie.
W aucie jest.
O, cicho. W aucie. Eee, pod...
Pod czym?
No dobra, fajnie, że tutaj wszyscy się zebraliście, bo...
Czas na oddawanie telefonów.
E, masz mu...
Yy,
Masz mój telefon, znalazłeś? Oddał ci barber?
To jest moment, w którym oddacie.
pewnie się dziwicie, myślicie pewnie, że to ja zabrałem wam telefony.
Tak. A kto odda... Y, zabrał nam telefony?
Yy, no nie wiem, może ktoś, kto ma telefon.
No. A kto ma z was telefon?
Adam, skąd masz telefon?
Może dobrze.
Zgubiłeś.
Nie, znalazłem jednak w sumie już.
Kto, kto kazał mi nagrać film?
No on.
Nie, to on.
No ty kazałeś wziąć mu kamerę.
Znaczy...
Czyli on cię namówił, a ty się zgodziłeś na to, tak?
Nie, na odwrót.
A, że on cię namówił, a ty się na to zgodziłeś.
Inaczej, ja wam powiem po prostu tytuł tego odcinka, żeby, znaczy tytuł, znaczy ogólnie cały, cały...
Że... Ale ty nie miałeś nic tłumaczyć, ty mi lepiej oddaj telefon.
Wy musicie po prostu znaleźć, bo w tym domu są schowane wasze telefony. Nikt z was go nie zabrał, nie musicie się kłócić, ale musicie go znaleźć, sami domu.
Aha, ojej, ale wy dobra jesteście zabawa.
Ojej, ale zabawa.
I on wymyślił taką zabawę.
Ale jeszcze chciałem powiedzieć, że musicie przejrzeć tamtą...
Super sprawa.
O tam, ja bym
Aha, twoja wina.
Oddajcie mi ten telefon, proszę.
sprawdził w tamtej szufladzie, o tam dokładnie.
Nie, ktoś zabrał telefony. W takim razie ty go zabrałeś.
Zobacz, sprawdź tam szufladę. A sprawdź tej
Oddaj
Oddajcie ten
szufladzie.
mój
No
telefon, ja już
telefon.
dlatego mówię, sprawdź
Nie
wytrzymać nie mogę bez tego
szufladę.
sprawdzę w tej szufladzie.
telefonu, no.
Nie sprawdzę, bo wiem, że go tam nie ma.
Ja nie wiem.
Oddaj mi telefon. Oddaj mi telefon. Oddaj mi telefon.
Ile to jeszcze będzie trwać?
No to, no to podejdź do tej szuflady i mi go oddaj.
Ta cała, ten cały cyrk, ta szopka cała.
Sprawdź szufladę.
Dasz mi mój telefon czy nie?
Zamknij go.
Ale stary, ja nie mam twojego telefonu.
Ale ty doskonale wiesz, gdzie one są.
No to, to, to odkrywaj.
Nie wiem, nie wiem.
Oddaj mi go.
Adam!
Adam wie, gdzie są telefony.
Z nim chowałeś, prawda?
Oddaj telefon!
Wiola!
Nie chowałem z nim.
Adam! Oddaj mi telefon, no!
A Wiola mówiła, że to ja ukradłem.
Ty złodzieju!
Żartów się zachciało.
Tak się zachowuje kuzyn?
A to jest dramat, serio, to jest dramat.
Taki złodziej?
A czemu teraz to nagrywasz? No stary, weź po prostu, oddaj.
A ty to jeszcze nagrywasz?
No bo kazał mi nagrywać, bo inaczej nie odda mi telefonu.
Na ty pozwalasz? A, no jak ci on kazał, no to musisz to robić. Niech on mi odda telefon.
Nie odda mi telefonu!
Masz zmusić go, żeby oddał mi telefon!
Biedny, zaszantażowany, tak.
Mój telefon, wiesz dlaczego?
Biedny, zaszantażowany.
Mój telefon nie jest schowany w domu. Jeżeli wasze telefony są schowane w domu, jeżeli ja nie będę tego nagrywać, on mi nie odda telefonu przez następne sześćdziesiąt cztery godziny, więc...
Co, a kim on jest, żeby nie oddawać telefonu? Przepraszam bardzo, w tym domu.
Nie wiem.
No to wzywajmy po...
On jest Adamem.
Nie, no to stop, no to wezwijmy policję.
Wiola!
To odda telefon.
A
Proszę mi
A mówiłaś, że
policję będziesz wzywać.
telefon oddać.
to ja ci zabrałem.
Siłą tu zabierzemy.
Dobra, ty to się zamknij.
Życzę sobie przeprosin za to.
Dobrze.
Przeprosin, poproszę mój telefon, na stole ma leżeć.
Ja zadzwonimy po policję.
Ale to nie ja! Dlaczego do mnie się zapiecie? Adam mi to kazał zrobić.
No bo to ty w tym fakcie siedzisz.
Co? Zadzwońcie na policję,
A, a to ty
Słuchaj,
jak to wiesz.
jesteś, a to ty jesteś piesek?
mamy sąsiadów obok, idziemy i ja pójdę do nich i zadzwonimy na policję.
Że się słucha?
Adam!
Adam, bo Wiolka policję już wzywa za chwilę.
Potrzebny mi jest!
Otwórz to, bo za chwilę się śledztwo dla ciebie skończy.
No i co, jednak podjęliście próbę, tak? Posz...
Nie denerwuj mnie, bo jak go nie znajdę w przeciągu dziesięciu minut, to wychodzę stąd.
Może... Ha, najciemniej... Nie, nie, nie.
Czyli będziecie szukać, tak?
Ja powiedziałam ci dziesięć minut i wychodzę z tego domu.
Co ty taki zdenerwowany? No co?
Jakie mam być niezdenerwowany?
Patologia, żeby w ogóle nie mieć w swoim domu telefonu, nie można było trzymać. Coś, coś, nie, oddaj po prostu telefon, mam w dupie ten twój film.
Naprawdę mi już jest ciężko bez telefonu.
Mam w dupie ten twój film.
Ile jesteście bez telefonu? Dwie, dwie, trzy godzinki?
Słuchaj, i co, telefon, słuchaj.
Trzy godzinki, stary. Właśnie.
Wiesz, jaki polega film? Nie, że Adam nam zabrał telefon, tylko ty nam zabrałeś telefon.
Dwie, trzy godziny.
Na tym polega ten film, żeby zabierasz nam telefon.
Nie.
Jeszcze sk-
No i co mam ci powiedzieć? Ja?
No powiedziałeś!
No tak.
Dobra, lepiej na twoim miejscu ja bym się ubrała i stąd wyszła.
Zawsze dotrzymuję słowo.
W moich oczach zanikasz już, nie?
A na twoim miejscu bym go wywaliła.
Naprawdę.
No co jeszcze się zastanawiasz?
Dobra, oddaj te telefony, kończ ten durny film.
Dobrze, oddam wam telefony, oddam wam telefony i, i kończę ten film, no.
A może on stąd wyjść?
Jesteś debilem, tak? Na tym możemy zakończyć ten odcinek.
Trzymasz go?